Poznałem Kapustkę, jest to ułożony, mądry, inteligentny facet, który twardo stąpa po ziemi i dużo przejść takich sportowych z piłką nożną miał. Tam w pewnym momencie wydawało się, że jest na dosyć poważnym zakręcie. Odżył, jest to teraz najlepszy zawodnik Legii Warszawa, więc może potrzebują takiego właśnie chłopaka, aby był kapitanem, nie? No, ja miałem wielu kapitanów i zazwyczaj ci kapitanowie to byli ludzie z charyzmą. Kapitan, tak jak na przykład Ivica Vrdoljak, zawsze walczył za zespół, bo on, czy to były jakieś tam delikatne opóźnienia w wypłatach, czy trzeba było negocjować różne rzeczy z prezesem, czy z dyrektorem sportowym, to Ivica Vrdoljak zawsze nastawiał pierwszy tyłek, nie? On zawsze mówił, słuchajcie, wy się niczym nie przejmujcie, ja idę i ja za was będę walczył, nie? Wszystko na kartce będziecie mieli rozpisane, powiedziane co, jak ma być, każdy regulamin, protokół, wszystko. Ivica Vrdoljak potrafił o wszystko zadbać. I to jest dla mnie taki kapitan, nie? Dla mnie tak naprawdę może być 5 kapitanów na boisku, nie? Chodzi mi o to, że żeby może dlatego Kapustka jest tą osobą, bo potrafi się odnaleźć też w tej roli.